Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. W związku z tym, że kupiłem 12 saszetek na pierwszy strzał, to w pierwszym odcinku zobaczyliście 6 pierwszych, teraz pora na 6 drugich, no i możecie zacząć obstawiać, ile powtórek dzisiaj będę miał, no bo wydaje mi się, że raczej jest to nieuniknione. Ok, jeszcze takie może krótkie przypomnienie. Zobaczmy, co trafiło mi się w pierwszym openingu, mianowicie chłopczyk z piniatą, z którego jestem bardzo zadowolony. Mamy też tą dziewczynkę, breakdancerkę z boomboxem, która powiedzmy jest ok, ale jakoś tak bez szału. Rycerz, który bardzo mnie cieszy, no i był powtórką, ale myślę, że dwóch rycerzy to nigdy za wiele, więc jak trafi mi się kolejna powtórka rycerza, na pewno będę się też z niego cieszył. No chyba, że trafi się dzisiaj 6, to po prostu się mocno zirytuję. No i jeszcze trafił nam się, trafiły nam się właściwie, bo to dwie panie. Pani przebrana za lamę, bardzo ładna minifigurka, no i też pani lekkoatletka, która bardzo mi się podoba, no i zdecydowanie chyba największym bonusem, który mnie ucieszył, jest ten zapasowy medal. No ale dobra, co się trafi dzisiaj? Brakuje mi jeszcze 11 minifigurek. No i może zróbmy tak, że jeśli pod tym filmem będzie 500 łapek w górę, to trzeci opening będzie ostatni i tam po prostu otworzę pozostałe brakujące figurki. A dzisiaj zabieram się za otwieranie tych 6 saszetek. No chyba, że powtórzą się wszystkie, no to <laughs> będę musiał otworzyć aż 11, ale co mi tam, niech stracę. Dobra, zaglądam sobie do środka. A właściwie nie zaglądam, wysypuję zawartość i co my tu mamy? Mamy wojownika, czyli tego takiego Power Rangera. Odkładam sobie to na razie na bok. I jak on wygląda? Z tego co pamiętam, to by chyba Klockozaur bardzo chciał go ustrzelić. Co do wyglądu torsiku, on jest właśnie taki <laughs> bardzo mocno nawiązujący do wyglądu wojowników Power Rangers. No to jakby nie patrzeć, jest kawał mojego dzieciństwa w latach 90. Oglądało się ten dość, można powiedzieć, durnowaty serial. Jakoś tak nie byłem jego wielkim fanem. Wygląd w porządku, natomiast też nie widzę jakiegoś większego zastosowania dla tego torsiku. No chyba, żeby ewentualnie, nie wiem, do jakiejś makiety z Gwiezdnych Wojen wrzucić coś takiego, dać mu jakąś inną głowę i stwierdzić, że to jest po prostu jakiś tam mieszkaniec odległej galaktyki i na przykład sobie siedzi w jakiejś kantynie. No bez szału, tak szczerze mówiąc. Co do tego kasku, on wygląda rzeczywiście ładnie. Mamy tutaj ładne wykończenie, tutaj takie trójwymiarowe. Fakt faktem widać, że trochę ta farba gdzieś tam pouciekała, ale całkiem sympatycznie to wygląda. No i jeszcze na wyposażeniu jest miecz. Ten miecz jest taki, powiedziałbym, bardzo elastyczny, no bo też wiadomo, że trzeba uniknąć, żeby się to gdzieś tam nie zniszczyło w tych saszetkach. On wygląda ładnie. Brakuje mi co prawda tutaj jakiegoś uchwytu, jakiejś takiej rękojeści, ale można się oczywiście poratować choćby zapasówkami z mieczy świetlnych i dzięki temu on chyba po prostu będzie wyglądał lepiej, bo to ostrze jest bardzo ładne. W środku mam jakiś taki rdzeń energii, no i to ostrze jest chyba takim rozproszeniem tego rdzenia albo w drugą stronę, nie wiem, ale właśnie brakuje tej rękojeści, bo on po prostu wygląda, jakby machał sobie po prostu takim laserem, który wychodzi mu z dłoni.
Więc spoko, aczkolwiek bez szału, po prostu nie jestem jakimś takim wielkim fanem tej minifigurki, mogło być lepiej, więc ja po prostu od samego początku nie byłem jakoś tak mocno zahajpowany na tę postać. Dobra, coś tam przesunąłem. Nie wiem, czy to nie była płetwa, więc jeśli płetwa, jeśli w środku jest nurek, to naprawdę opad szczeny, bo tam mamy tego żółwia. I co tutaj jest? Nurek. No, to jest ekstra sztos. Dobra, saszetka chyba pusta. I teraz tak, co do samego nurka, tutaj szczerze mówiąc, właściwie pani Nurek to jest, no kurczę, nurek jak nurek, no nurków mieliśmy w City całą masę, mieliśmy nawet nurka jako dodatek do gazetki z City, więc może bez szału, ale tutaj żółwik oczywiście robi robotę. No pani ma takie bardzo, bym powiedział, konkretne kobiece kształty, tutaj logotyp z żółwikiem, pianka z tyłu zasuwana, spoko też wyglądają te nadruki po bokach, tylko trochę dziwi mnie to, że rękawki są niebieskie, a nie zostały zrobione w takim kolorze jak cały torsik. No trochę to jest dziwne. I tak, główka, taka prosta kobieca główka, bez alternatywnego nadruku na tej główce. Zróbmy sobie oczywiście kompletację tej postaci. No i mamy tutaj też, z tego co się orientuję, opcję, z tego co widzę, bo jeszcze sobie zerknę na to, jak to tutaj wygląda. A, dobra, po prostu na to wpinamy żółwia, z tego co widzę. Tylko brakuje mi w takim razie tego tile'a z jumperem. Czy on tam się gdzieś zapodział i nie wypadł? Czy on gdzieś mi tutaj wpadł? Powinien być. No dobra, albo to może na tym zapnę. Mniejsza o to. Dobra, panią Nurek możemy sobie zamontować. No nie, no to w ten sposób nie zamontuję. Dobra, olać to. Dam jej tego chabozia do ręki. Niech ona go sobie ma. Drugi chaboź jest zapasowy, więc go ściągam na bok. Na zapasie też jest najpewniej to. Żółwia po prostu wpinam w podstawkę i też zobaczmy, jak on wygląda. Bardzo ładny, nieduży, taki w klimacie właśnie tego kameleona, którego mieliśmy w serii 19, więc na pewno na plus. Wykonanie ładne, troszeczkę szkoda, że nie ma jakichś takich dodatkowych nadruków w stylu jakichś takich plamek, które miałby na tych łapach. To wyglądałoby pewnie zdecydowanie lepiej, ale też wygląda w mojej opinii o wiele ciekawiej od tych friendsowych. Dobra, czy to mogę wpiąć w jakiś sposób tutaj? No nie, no więc jak ja to mam użyć, żeby tą panią Nurek tutaj wpiąć? Dobra, nieważne, będę się później głowił, chyba że gdzieś ten jumper się tutaj zapodział. Na razie odkładam na bok i lecimy z kolejną saszetką, bo w sumie jak ja jej to wepnę, to... A, chyba że to w płetwę będzie można wpiąć i wtedy to by się zgadzało. No jasne, można to wpiąć w płetwę, więc będzie panią Nurek można sobie poustawiać, ale to już później, jak podsumujemy sobie oczywiście, co się dzisiaj trafiło. Lecimy z saszetką numer 3.
Nacinam. Może to będę sprawdzał tak od góry, żeby ewentualnie tych dubli uniknąć. Co tu mamy? Dobra, <laughs> mamy dubla, ale ja to mam farta. Dziewczynka z boomboxem. Spoko. Ja jakoś nie szalałem za tą figurką, więc ten dubel nie będzie mi potrzebny. Trzeba go będzie później jakoś pewnie spieniężyć. Więc lecimy dalej. Coś tu jest dużego. Tu wyczuwam takie duże. Nie wiem, co to jest takie duże. A jak to jest, kurczę, kolejny boombox albo włosy dziewczynki z boomboxem, to się pochlastam autentycznie. Nie, nurek. O, fajnie. Dobrze, że powtórka, chociaż no nie wiem, czy tak dobrze, ale okej, niechaj tak będzie. Dobrze jest powtarzać takie figurki, bo rzeczywiście pani Nurek jest spoko. Aczkolwiek szkoda, że w jednym... O, jeszcze to się też, zobaczcie, powtarza. Dobra, nie jest... Jest nieźle. Albo nie jest tragicznie, tak może powiem. Dobra, co tutaj? Czy powtórka? <laughs> O nie, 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 dobra. Mówiłem, że będę się cieszył oczywiście z rycerza, więc się cieszę. Ale szkoda, że to już mój trzeci rycerz. Więc mogę teraz utyskiwać z tego powodu dość mocno. A co tu będzie? Rycerz Nurek czy dziewczyna z boomboxem? Bo już oczywiście to się trafiło. Dobra. Chwila prawdy. Pam, para, pam, pam, pam. <laughs> Wojownik! Jej! No dobra. Czyli tak, 6 paczek otwartych, tylko dwie nowe figurki, dubli dzisiaj 4, wczoraj, no wczoraj, to właściwie nagrywałem to wczoraj, ale to wy nie widzicie tego dzień po dniu. Więc ostatnio dubel 1, czyli na 6 saszetek mam 5 powtórek i 7 figurek. No i tak jak powiedziałem, jak wbijecie 500 łapek w górę, no to po prostu kolejny opening będzie taki duży. Pokażę wam te 11 saszetek, których mi oczywiście brakowało do tej pory. No i tyle, no i tak to sobie uzupełnimy. I później, żeby nie robić takiego przeciągania zbędnego, to zrobię oczywiście poradnik macania, żebyście też mogli sobie zweryfikować te figurki, które będą wam najbardziej potrzebne. Oczywiście jak pootwierają te wszystkie sklepy, chociaż w jakichś dużych marketach też pewnie będzie można już normalnie dostać na dniach, także będziecie mogli sobie obmacywać te saszetki. No dobra, to zróbmy może takie ultra krótkie podsumowanie tego, co trafiło się dzisiaj i zobaczmy jeszcze te figurki z bliska. Ech, tylko całe dwie figurki dołączyły do mojej kolekcji 20. serii kolekcjonerskich figurek od LEGO. No ale cóż, przyjrzyjmy się, jak pani Nurek wygląda już po zmontowaniu na podstawce, bo rzeczywiście wygląda całkiem spoko, ma tą roślinkę w ręce, jest żółwik. Szkoda tylko, że nie dodano tutaj koralowca, który będzie debiutował już niedługo w serii City, bo w tym małym polibagu z płaszczką właśnie pojawi się mały element koralowca i on naprawdę wygląda świetnie. Co do wojownika, tak jak mówiłem, jakoś tak ani mnie grzeje, ani ziębi, jestem jakoś tak bardzo, powiedziałbym, z neutralnym podejściem do niego od samego początku i ono się raczej nie zmieni, bo kurczę, nie mam jakiejś słabości do Power Rangers, a on ewidentnie do nich nawiązuje, ale pani Nurek cieszy. Szkoda, że jest zdublowana, bo niepotrzebny mi jest drugi Nurek, Mogę sobie co prawda wyjąć tego żółwia z saszetki i mieć dwa żółwiki, ale właściwie też nie widzę jakiegoś sensownego zastosowania dla większej gromadki żółwi. Już wolałbym chyba, żebym się powtórzył chłopczyk z piniatą, ewentualnie pani olimpijka, bo te medale naprawdę są świetne. W sumie jedyna z tych powtórek dzisiaj, która mnie cieszy, to rycerz, no bo mam już trójkę, więc już taki, powiedziałbym, mały oddział sobie mogę zmontować, ale naprawdę wielka szkoda, że aż 4 powtórki w dzisiejszym odcinku. Nie ma co ryzykować, lepiej poczekać, aż figurki po prostu będą do wyboru w tych konkretnych rodzajach. No i tyle, no ewentualnie po prostu poczekajcie te parę dni, aż będą dostępne w sklepach, aż będziecie mogli je sobie wymacać, a ja też myślę, że w takim wypadku w przyszłym tygodniu przygotuję dla Was poradnik macania, więc będzie tak w sam raz, po to, żebyście mogli już iść sobie gdzieś tam na zakupy i te figurki upolować dokładnie takie, jakich po prostu chcecie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!